Czy kiedykolwiek leżąc w łóżku przed zaśnięciem zastanawiałeś się, jak wygląda niebo? Nie takie niebo, które widzisz za oknem, błękitne, usiane chmurami, ale prawdziwe niebo, to miejsce, do którego wszyscy pragniemy trafić po śmierci. To miejsce, gdzie dusze świętych i błogosławionych przebywają w obecności Boga. To pytanie prześladuje ludzkość od zarania dziejów. Dziś ujawnię ci coś, co może całkowicie zmienić twoje wyobrażenie o Królestwie Niebieskim. Matka Boża przekazała wizjonerce Wikce z Medjugorje sekret tak niesamowity, że wielu ludzi po jego poznaniu całkowicie przewartościowało swoje życie i swoją wiarę. Zanim jednak zagłębimy się w to objawienie, zastanów się przez chwilę. Co sobie wyobrażasz, myśląc o niebie? Czy widzisz anioły na białych obłokach, złote bramy i ulice wybrukowane szlachetnymi kamieniami? A może bardziej abstrakcyjny stan wiecznej radości i pokoju? Nasze ludzkie wyobrażenia są często ograniczone przez ziemskie doświadczenia i obrazy, które znamy z tysiąc dziewięćset malarstwa religijnego czy opisów w książkach. Ale co, jeśli rzeczywistość jest zupełnie inna? Co, jeśli niebo przekracza wszelkie nasze wyobrażenia w sposób, którego nie jesteśmy nawet w stanie pojąć? Medjugorje, niewielka miejscowość w Bośni i Hercegowinie. To właśnie tutaj w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku sześcioro dzieci zaczęło doświadczać objawień Matki Bożej. Jedną z tych wizjonerów była Vicka Iwankowicz-Mijatowicz. Spośród wszystkich wizjonerów to właśnie jej Matka Boża powierzyła szczególną misję. Przekazanie światu prawdy o życiu pozagrobowym, w tym o rzeczywistości nieba, czyśćca i piekła. Wyobraź sobie, zwykła dziewczyna z małej wioski otrzymała przywilej zobaczenia tego, co niedostępne dla żyjących. Przywilej, który jest jednocześnie ogromną odpowiedzialnością. Wika opisuje, że podczas jednego z objawień Matka Boża zabrała ją w niezwykłą podróż. To nie był sen ani wizja w tradycyjnym znaczeniu, mówi wizjonerka. Moje ciało pozostało na ziemi, ale moja dusza, prowadzona przez Matkę Bożą, doświadczyła rzeczywistości, która istnieje poza granicami naszego świata. Ta podróż obejmowała niebo, czyściec i piekło. Dziś skupimy się na tym pierwszym miejscu, na niebie, które Wicka mogła zobaczyć własnymi oczami. Zastanawiasz się pewnie, jak to możliwe. Jak człowiek żyjący na ziemi może zobaczyć niebo? Święty Paweł w drugim liście do Koryntian pisze o człowieku, który został porwany do trzeciego nieba i słyszał tajemne słowa, których nie godzi się człowiekowi powtarzać. Tradycja Kościoła zna wiele przypadków mistyków i świętych, którzy otrzymali łaskę doświadczenia rzeczywistości nadprzyrodzonej.
Wika dołączyła do tego grona wybranych. Kiedy pytamy Wikę o niebo, jej twarz rozjaśnia się. To miejsce niewyobrażalnego piękna, mówi, ale zaraz dodaje coś, co może wydawać się zaskakujące. To nie jest miejsce w takim sensie, jak my rozumiemy miejsca na ziemi. To pierwsza lekcja, którą musimy przyjąć. Niebo przekracza nasze ziemskie kategorie przestrzeni i czasu. Nie możemy go umiejscowić gdzieś tam, wskazując palcem w górę. Niebo jest stanem, rzeczywistością, wymiarem istnienia, który całkowicie wykracza poza nasze zdolności pojmowania. Wika opisuje, że w niebie wszystko jest przeniknięte światłem, ale nie takim światłem, jakie znamy z ziemi. To światło jest żywe, pulsujące, świadome. To światło jest obecnością Boga. W tym świetle widziałam kolory, których nie ma na ziemi, mówi wizjonerka. Nie potrafię ich nazwać ani opisać, bo nasz ludzki język nie ma słów na określenie tego, co widziałam. Wyobraź sobie kolory, których nigdy nie widziałeś, dźwięki, których nigdy nie słyszałeś, uczucia, których nigdy nie doświadczyłeś. To właśnie czeka na nas w niebie. Ludzie w niebie, których widziała Wika, byli zanurzeni w tym świetle, byli przemienieni, ale jednocześnie rozpoznawalni. To wciąż były te same osoby, które żyły na ziemi, wyjaśnia. Ale ich ciała były przemienione, doskonałe, bez żadnych niedoskonałości czy ograniczeń. To potwierdza nauczanie Kościoła o zmartwychwstaniu ciał. Nie będziemy w niebie bezcielesnymi duchami, będziemy mieli ciała, ale przemienione, uwielbione, takie jak ciało Chrystusa po zmartwychwstaniu. Co ciekawe, Wicka zauważyła, że święci w niebie mają różny wiek. Niektórzy wyglądali jak młodzi ludzie, inni jak osoby w średnim wieku, jeszcze inni jak starcy, mówi. Ale wszyscy byli pełni życia i energii. To sugeruje, że w niebie zachowujemy naszą indywidualność, naszą niepowtarzalną tożsamość. Nie stapiamy się w jakąś bezosobową jedność, nie tracimy swojego ja. Przeciwnie, nasze ja osiąga swoją pełnię, staje się tym, czym Bóg zamierzył, aby było od początku. Mieszkańcy nieba, których widziała Wika, byli ubrani w szaty o niezwykłych kolorach. Niektóre były złote, inne srebrne, jeszcze inne miały barwy, których nie potrafiła nazwać. Te szaty wydawały się być utkane ze światła, mówi. Były jednocześnie materialne i niematerialne. Te szaty symbolizują chwałę, Świętych, ich uczestnictwo w chwale Boga. Jak mówi Księga Apokalipsy, dano jej oblec się w bisior lśniący i czysty, bisior bowiem oznacza czyny sprawiedliwe świętych. Ale najbardziej uderzającą cechą mieszkańców nieba była ich radość. To nie była zwykła radość, jaką znamy z ziemi, podkreśla Wika. To była radość tak głęboka, tak intensywna, że przenikała całą ich istotę. Ta radość wypływała z nieustannego przebywania w obecności Boga, z kontemplowania Jego oblicza. Święty Augustyn pisał: niespokojne jest serce nasze, dopóki nie spocznie w Tobie. W niebie to pragnienie jest w pełni zaspokojone. Dusze świętych znajdują ostateczne spełnienie w zjednoczeniu z Bogiem. Wika opisuje również, że w niebie panuje doskonała harmonia i jedność. Wszyscy święci są ze sobą połączeni więzami miłości, mówi. Nie ma tam zazdrości, rywalizacji czy konfliktów. To kolejny aspekt, który trudno nam sobie wyobrazić, żyjąc w świecie pełnym podziałów i napięć. W niebie doświadczamy doskonałej wspólnoty z Bogiem i ze wszystkimi świętymi. Jest to spełnienie modlitwy Jezusa, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie. Co najbardziej zaskakujące, Wicka mówi, że święci w niebie nie są bezczynni. Oni nieustannie uczestniczą w życiu Boga, wyjaśnia. Modlą się za nas, wstawiają się za nami, pomagają nam w naszej ziemskiej pielgrzymce. To potwierdza katolickie nauczanie o obcowaniu świętych, o tej duchowej więzi, która łączy Kościół pielgrzymujący na ziemi z Kościołem triumfującym w niebie. Twoi bliscy, którzy odeszli w łasce Bożej, nie przestali Cię kochać. Przeciwnie, kochają Cię teraz pełniej i doskonalej i nieustannie orędują za Tobą przed tronem Boga. Ale centrum nieba, jego istotą i źródłem wszelkiego szczęścia jest oczywiście sam Bóg. Wika nie potrafi znaleźć słów, by opisać to, co zobaczyła. To było jak patrzenie w słońce, ale słońce, które nie oślepia, tylko przenika cię na wskroś swoim światłem i ciepłem, próbuje tłumaczyć. W tym świetle widziałam Trójcę Świętą, Ojca, Syna i Ducha Świętego, jako jedność w trzech osobach. To doświadczenie było tak przytłaczające, że Wicka mówi, iż przez chwilę myślała, że jej dusza nie wytrzyma tej intensywności. W obecności Boga czas przestaje istnieć. Nie wiem, jak długo trwała moja wizyta w niebie, przyznaje Wika. Mogła trwać minutę lub tysiąc lat. Tam takie rozróżnienia nie mają sensu. To przypomina słowa z drugiego listu świętego Piotra.
Jeden dzień u Pana jest jak tysiąc lat, a tysiąc lat jak jeden dzień. W niebie żyjemy w wiecznym teraz, w nieustannym zachwycie nad pięknem Boga. Matka Boża wyjaśniła Wicce, że to, co zobaczyła, jest tylko cieniem rzeczywistej chwały nieba. Żaden ludzki umysł nie jest w stanie pojąć pełni tego, czym jest niebo, powiedziała Maryja. To, co zostało ci pokazane, zostało dostosowane do twoich ludzkich możliwości pojmowania. To przypomina słowa świętego Pawła. Ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie zdołało pojąć, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. Jedno z najbardziej poruszających objawień, które Matka Boża przekazała Wicce, dotyczy naszych bliskich w niebie. Oni wiedzą o wszystkim, co dzieje się w twoim życiu, powiedziała Maryja. Są świadomi twoich radości i smutków, twoich zmagań i triumfów i nieustannie wstawiają się za tobą. To powinno być dla nas wielkim pocieszeniem. Nie jesteśmy sami w naszej ziemskiej pielgrzymce. Mamy w niebie potężnych orędowników, którzy kochają nas miłością oczyszczoną i udoskonaloną przez Bożą łaskę. Matka Boża podkreśliła również, że niebo jest dostępne dla wszystkich. Bóg pragnie, aby każdy człowiek został zbawiony, powiedziała Maryja do Wiki. On nieustannie wychodzi nam naprzeciw, oferując swoją łaskę i miłosierdzie. To echo słów z pierwszego listu do Tymoteusza. Bóg pragnie, by wszyscy ludzie zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy. Niebo nie jest zarezerwowane dla nielicznych wybranych. Jest otwarte dla każdego, kto odpowie na Bożą miłość. Jednak Matka Boża ostrzegła również, że wiele dusz traci niebo z powodu grzechu i odrzucenia Bożej miłości. Największym bólem mojego niepokalanego serca jest widok dusz, które odrzucają zbawienie, powiedziała Maryja. Módlcie się za grzeszników, ofiarujcie za nich swoje cierpienia, aby jak najwięcej dusz mogło cieszyć się chwałą nieba. To przypomina nam o naszej odpowiedzialności za zbawienie nie tylko własnej duszy, ale także dusz naszych braci i sióstr. Być może zastanawiasz się, dlaczego Matka Boża wybrała właśnie Wikę, aby przekazać jej te objawienia. Dlaczego nie kogoś bardziej znanego, wykształconego teologicznie? Odpowiedź jest prosta. Bóg zawsze wybiera pokornych i prostych, aby zawstydzić mądrych i możnych tego świata. Jak mówi Ewangelia według świętego Mateusza, wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom.
Vicka nie jest teologiem, nie ma wykształcenia akademickiego. Jest prostą kobietą z małej wioski, ale właśnie dzięki tej prostocie i pokorze mogła stać się narzędziem w rękach Boga. Jej świadectwo jest tym bardziej wiarygodne, że nie opiera się na książkowej wiedzy, ale na bezpośrednim doświadczeniu. Jak powiedział kiedyś święty Tomasz z Akwinu, wszystko, co napisałem, wydaje mi się słomą w porównaniu z tym, co zobaczyłem. Od objawień w Medjugorje minęło już ponad czterdzieści lat, ale świadectwo Vicki wciąż porusza serca wiernych na całym świecie. Jej opowieść o niebie daje nam nadzieję i zachętę do wytrwania na drodze wiary. Przypomina nam, że nasze ziemskie trudy i cierpienia są niczym w porównaniu z chwałą, która na nas czeka. Jak pisał święty Paweł, sądzę bowiem, że cierpień teraźniejszych nie można stawiać na równi z chwałą, która ma się w nas objawić. Co to wszystko oznacza dla ciebie, drogi bracie, droga siostro w Chrystusie? Jak to objawienie może zmienić twoje życie? Przede wszystkim powinno ono rozpalić w tobie pragnienie nieba. Niebo nie jest jakimś odległym, abstrakcyjnym miejscem. To twój prawdziwy dom, twoje przeznaczenie, cel twojego życia. Święta Teresa z Avila mawiała, wszystko przemija, tylko Bóg wystarcza. W świetle wieczności nasze ziemskie troski i ambicje tracą na znaczeniu. Liczy się tylko to, co prowadzi nas do Boga. Objawienie Vicki powinno również zmienić nasz stosunek do śmierci. Dla wielu ludzi, nawet wierzących, śmierć jest czymś przerażającym, końcem wszystkiego, co znamy i kochamy. Ale w świetle tego, co zobaczyła Vicka, śmierć jawi się jako przejście, narodziny do nowego, pełniejszego życia. Święty Franciszek z Asyżu nazywał śmierć siostrą, witając ją z radością jako bramę do wiecznego szczęścia. Czy potrafisz spojrzeć na śmierć w ten sposób? To objawienie powinno również wpłynąć na nasze codzienne wybory i decyzje. Jeśli niebo jest naszym celem, to każde nasze działanie powinno nas do tego celu przybliżać. Święty Ignacy Loyola nauczał: człowiek po to jest stworzony, aby Boga Pana naszego chwalił, czcił i Jemu służył, a przez to zbawił duszę swoją. Zadaj sobie pytanie, czy twoje decyzje, twoje relacje, twoja praca, twój sposób spędzania wolnego czasu, czy to wszystko prowadzi cię do nieba? Matka Boża w objawieniach z Medjugorje nieustannie wzywa nas do nawrócenia, modlitwy, postu i pokuty. Drogie dzieci, pragnieniem mojego serca jest, abyście wszyscy byli ze mną w niebie.
mówi Maryja, ale nie mogę was tam zaprowadzić wbrew waszej woli. Musicie sami wybrać drogę do Boga. Ten wybór dokonuje się każdego dnia, w każdej chwili naszego życia. Każda myśl, każde słowo, każdy uczynek jest albo krokiem w kierunku nieba, albo oddaleniem się od niego. Jednym z najważniejszych środków, które prowadzą nas do nieba, jest modlitwa. Módlcie się, módlcie się, módlcie się, powtarza nieustannie Matka Boża w Medjugorje. Modlitwa to nie tylko recytowanie formuł, to rozmowa z Bogiem, to otwarcie serca na Jego obecność. Poprzez modlitwę już teraz możemy doświadczyć przedsmaku nieba, tej intymnej relacji z Bogiem, która będzie naszym udziałem przez całą wieczność. Innym ważnym elementem drogi do nieba są sakramenty, szczególnie Eucharystia i spowiedź. Eucharystia jest przedsmakiem nieba na ziemi, mówi Matka Boża. W Najświętszym Sakramencie jest obecny ten sam Jezus, którego zobaczycie twarzą w twarz w niebie. Uczestnicząc we mszy świętej, już teraz jednoczymy się z liturgią niebiańską, z tym wiecznym uwielbieniem Boga, które trwa w niebie, a poprzez sakrament pokuty i pojednania oczyszczamy naszą duszę, przygotowując ją na spotkanie z Bogiem. Vicka podkreśla również, że w drodze do nieba nie jesteśmy sami. Mamy potężnych orędowników, Matkę Bożą, świętych i aniołów, którzy nieustannie nam towarzyszą i pomagają. Matka Boża jest naszą najpewniejszą przewodniczką do nieba, mówi wizjonerka. Ona zna drogę, bo sama nią przeszła. Jeśli powierzysz się jej opiece, ona zaprowadzi cię bezpiecznie do swojego Syna. To echo słów świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort do Jezusa przez Maryję. Objawienia z Medjugorje przypominają nam również o rzeczywistości duchowej walki. Szatan robi wszystko, co w jego mocy, aby przeszkodzić wam w osiągnięciu nieba, ostrzega Matka Boża. On sieje zwątpienie, rozpacz, pokusę, aby odciągnąć was od Boga. Dlatego tak ważne jest, abyśmy byli czujni i wykorzystywali duchową broń, którą daje nam Kościół. Modlitwę, post, sakramenty, lekturę Pisma Świętego. Szczególnie ważną rolę w tej walce odgrywa różaniec. Różaniec jest potężną bronią przeciwko złu, mówi Matka Boża. To łańcuch, który przywiązuje was do mojego niepokalanego serca i prowadzi bezpiecznie do nieba. Czy odmawiasz różaniec codziennie? Czy powierzasz swoje życie, swoje troski, swoje radości i smutki Matce Bożej? Ona nigdy nie zawodzi tych, którzy jej ufają. Vicka wspomina również, że Matka Boża szczególnie podkreślała znaczenie rodziny w drodze do nieba. Rodzina jest małym kościołem. Mówiła, Maryja. To w rodzinie dzieci uczą się modlitwy, miłości do Boga i bliźniego. To w rodzinie kształtują się przyszli święci. Dlatego tak ważne jest, aby rodziny były silne, zjednoczone, oparte na sakramencie małżeństwa. Czy modlisz się wspólnie ze swoją rodziną? Czy twój dom jest miejscem, gdzie Bóg jest na pierwszym miejscu? Jednym z najpiękniejszych aspektów objawień Vicki jest podkreślenie roli miłości w drodze do nieba. W niebie nie liczy się to, co posiadałeś na ziemi, jakie miałeś wykształcenie czy pozycję społeczną, mówi wizjonerka. Liczy się tylko miłość, jak bardzo kochałeś Boga i bliźniego. To echo słów świętego Pawła z hymnu o miłości. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Ta miłość wyraża się w konkretnych czynach miłosierdzia wobec potrzebujących. Cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili, mówi Jezus w Ewangelii. Każdy akt miłości, każdy gest dobroci, każde słowo pocieszenia skierowane do bliźniego jest jednocześnie skierowane do samego Chrystusa. I to właśnie te akty miłości budują nasz skarb w niebie, o którym mówi Ewangelia. Ważnym elementem drogi do nieba jest również cierpienie. Nie bójcie się cierpienia, mówi Matka Boża. Gdy jest przyjęte z miłością i ofiarowane Bogu, staje się potężnym środkiem uświęcenia. Wielu świętych doświadczało głębokiego cierpienia fizycznego, emocjonalnego, duchowego, ale potrafili je przekształcić w drogę do świętości. Święta Faustyna pisała: Jezu, Ty nie dajesz nagrody za pomyślność pracy, ale za szczerą wolę i trud podjęty. Wika sama jest przykładem tego, jak cierpienie może być drogą do świętości. Od lat zmaga się z poważną chorobą, która przysparza jej wiele bólu, ale przyjmuje to cierpienie z pogodą ducha, ofiarując je za nawrócenie grzeszników. Cierpienie jest darem, mówi. To przywilej, że mogę uczestniczyć w cierpieniach Chrystusa dla zbawienia dusz. Czy potrafisz spojrzeć na swoje cierpienia w ten sposób? Czy potrafisz dostrzec w nich nie przekleństwo, ale szansę na głębsze zjednoczenie z Chrystusem? Matka Boża w objawieniach z Medjugorje często mówi o naszych czasach jako o czasach łaski. To jest szczególny czas, mówi Maryja.
Bóg daje wam nadzwyczajne łaski, aby pomóc wam osiągnąć niebo. Ale te łaski wymagają naszej współpracy, naszego tak wypowiedzianego Bogu, tak jak Maryja wypowiedziała swoje fiat podczas zwiastowania. Czy jesteś otwarty na te łaski? Czy współpracujesz z Bogiem w dziele swojego zbawienia? Vicka podkreśla, że niebo jest nie tylko naszym celem, ale również naszą siłą na drodze życia. Kiedy myślę o tym, co zobaczyłam, wszystkie ziemskie trudności wydają się niczym, mówi. Ta wizja daje mi siłę do pokonywania wszelkich przeszkód, do wytrwania w wierze i miłości. To przypomina nam słowa Jezusa. Na świecie doznacie ucisku, ale miejcie odwagę. Jam zwyciężył świat. Zbliżając się do końca naszych rozważań, chciałbym podkreślić, że objawienia Vicki nie dodają nic nowego do depozytu wiary. One jedynie przypominają i ożywiają to, co Kościół zawsze nauczał o rzeczywistości nieba. Jak każde prywatne objawienie, mają one pomóc nam głębiej przeżywać wiarę, rozpalić w nas pragnienie świętości i przypomnieć o naszym ostatecznym przeznaczeniu. Matka Boża w Medjugorje wzywa nas do nawrócenia, zanim będzie za późno. Drogie dzieci, nie odkładajcie swojego nawrócenia na jutro, ostrzega Maryja. Nie wiecie, czy jutro dla was nadejdzie. Teraz jest czas łaski, teraz jest czas nawrócenia. To echo słów z drugiego listu do Koryntian. Oto teraz czas upragniony, oto teraz dzień zbawienia. Objawienia Vicki o niebie powinny napełnić nas nadzieją i radością. Niebo nie jest mitem ani bajką, to rzeczywistość, która na nas czeka. Jak mawiał święty Jan Bosko, niebo, niebo, oto nasz cel. Wszystkie nasze ziemskie trudy, cierpienia, wyrzeczenia mają sens tylko w perspektywie wieczności. Jak pisał święty Paweł, wszystko uznaję za stratę ze względu na najwyższą wartość poznania Chrystusa Jezusa, mojego Pana. Kończąc nasze rozważania, chciałbym zachęcić Cię, drogi bracie, droga siostro w Chrystusie, abyś każdego dnia żył z myślą o niebie. Niech ta wizja nieba, którą otrzymała Vicka z Medjugorje, będzie dla Ciebie źródłem nadziei i motywacją do świętości. Pamiętaj, że niebo jest Twoim prawdziwym domem, Twoim przeznaczeniem, miejscem, gdzie czeka na Ciebie kochający Ojciec. Módl się codziennie słowami, których nauczył nas Jezus: przyjdź królestwo Twoje.
To modlitwa o to, aby Królestwo Niebieskie stało się naszym udziałem, aby Bóg królował w naszych sercach już tu, na ziemi, przygotowując nas na wieczne królowanie z Nim w niebie. Jak mówi święty Augustyn, stworzyłeś nas, Panie, dla siebie i niespokojne jest nasze serce, dopóki nie spocznie w Tobie. Polecam się Twoim modlitwom i proszę o modlitwę za wszystkich, którzy oglądają ten film. Niech Matka Boża, Królowa Nieba, prowadzi nas wszystkich bezpiecznie do swojego Syna. A jeśli ten film pomógł Ci w jakikolwiek sposób, podziel się nim z innymi, aby jak najwięcej dusz mogło usłyszeć tę niezwykłą wieść o niebie. Nie przegap naszego kolejnego filmu, który pojawia się właśnie na Twoim ekranie. Kliknij w kartę i poznaj kolejne objawienia Matki Bożej, które mogą odmienić Twoje życie i przybliżyć Cię do nieba. Niech Bóg Ci błogosławi i niech Maryja zawsze Cię strzeże na drodze do wieczności. Amen.